Siema, z tej strony Feniks i zapraszam was na kolejny odcinek z serii FIFA czternaście Ultimate Team, w którym to zaczynamy nowy sezon w drugiej lidze. Jak wiadomo, w poprzednim ledwo, ledwo utrzymaliśmy się w tej drugiej lidze. Może w tym akurat uda nam się już awansować do pierwszej. Zrobiłem parę zmian, jak widać tutaj mamy inform, to znaczy upgrade Boateng i Diego Costa zastąpił yy, Karima Benzemę. Na ataku oczywiście również wrócił Cesc Fabregas do tego składu. No i znaleźliśmy pierwszego przeciwnika dosyć szybko. Przeciwnik gra składem B P L. Formacja cztery trzy trzy, drugi wariant. Mirallas, Andrea Schürrle i Roberto Soldado jako trójka ofensywnych na, y, zawodników. No i zaczynamy. Hummels. Hummels do Messiego. Leo Messi. Leo Messi uderza, ale niestety tylko obok słupka bramki Hugo Llorisa. Soldado. Schürrle. Tutaj jednak... Oj, jeszcze tutaj uderzenie Schürrle. I wybija Manuel Neuer. Do Soldado. Soldado podaje do Mirallasa. Kevin Mirallas! Kevin Mirallas i w trzydziestej pierwszej minucie przeciwnik obejmuje prowadzenie. Niestety, niestety obejmuje przeciwnik prowadzenie. Kevin Mirallas strzelcem pierwszej bramki dla przeciwnika. Dośrodkowuje Eriksen. Christian Eriksen, dośrodkowanie na głowę Dawida Luiza, jednak nic z tego nie wyniknęło. Jeszcze Kevin Mirallas. Mirallas podaje do... Tutaj fatalne zamieszanie i Andrea Schürrle strzela bramkę do pustej bramki. No zobaczmy. Fatalne zachowanie Manuela Neuera i tak jest, Martin Mon-, to był Martin Montoya i niestety przegrywamy już dwa do zera. De Bruyne do Schürrle, ten do Roberto Soldado. Roberto Soldado ucieka, urywa się Hummelsowi, Boatengowi i w czterdziestej minucie Roberto Soldado potężną bombą nie daje żadnych szans do obrony Manuelowi Neuerowi i przeciwnik wygrywa już trzy do zera. No fatalny start, fatalny start tego nowego sezonu w drugiej lidze. Zobaczmy, potężnie huknął Roberto, no nie do obrony, nie do obrony, no żaden bramkarz na świecie by tego nie wyjął, w zasadzie w Fifie. Trzymamy tutaj doliczony czas gry. Manuel Neuer kolejny raz stara się wyrzucić, ale tym razem nie zagroziło to naszej bramce tak jak poprzednio i mamy pie-, koniec pierwszej połowy. Zobaczmy, oddałem ten strzał jeden Leo Messi, drugi był w ogóle nie wart odnotowania i zaczynamy drugą połowę. Diego Costa. Diego Costa do Marco Reusa. Marco Reus, Cesc Fabregas podaje do Pedro. Pedro wychodzi sam na sam z Diego Llorisem. Pedro i mamy, mamy pierwszą bramkę dla naszego zespołu w tym spotkaniu. W pięćdziesiątej ósmej minucie zdobywa ją Pedro Rodriguez. Fajna, fajna klepka wyszła w tym momencie. Zobaczmy jeszcze raz. Diego Costa z Marco Reusem.
I Cescem Fabregasem, który wyłożył piłkę Pedro, ten, temu nie pozostało nic innego niż skierować piłkę do bramki. Diego Costa zgrywa do, głową do Cesca Fabregasa, Cesc Fabregas, Fabregas, jeszcze Fabregas! Aj, niestety broni Hugo Lloris. To powinna być bramka, Cesc. Eriksen. Tak tutaj Mats Hummels, a jednak Mats Hummels się potknął i w tym momencie sędzia zakończył tą, ten mecz, w którym niestety, niestety przegrywamy trzy do jednego. No fatalne, nie, nie, nie najlepsze, oczywiście, no fatalne, fatalne, no nie to, że nie najlepsze, fatalne za rozpoczęcie nowego sezonu, zobaczmy, zwłaszcza po takich głupich błędach w obronie, w moim wykonaniu Kevin Mirallas, Andrea Schürrle, Roberto Soldado, tak jak mówiłem, frontowy, pierwsza linia ataku przeciwnika strzeliła bramkę dla nas, oczywiście strzelił ją Pedro Rodriguez, bramkę honorową. No i niestety, niestety, zobaczmy sobie jeszcze statystyki gracza meczu, oczywiście Roberto Soldado. To był mój jedyny celny strzał, ten gol Pedro. No tak już niestety bywa. Zaczynamy ten sezon od porażki, jednak nie ma się co załamywać. I przechodzimy do następnego spotkania. Holy moly, holy moly. Kolejny raz formacja cztery trzy trzy, drugi wariant, tym razem mamy tutaj skład Serie A. Cuadrado, Balotelli i El Shaarawy jako taki te, te front trio, że tak powiem. No i zaczynamy. Vidal. Vidal wychodzi sam na sam z Petrem Czechem, jednak broni Petr Czech i Dante jeszcze, no Dante wybi tą piłkę, jeszcze Cuadrado dobiega do piłki. Broni Petr Czech, jeszcze David Luiz, no za krótko De Rossi, zablokowany strzał jeszcze tutaj, aj, po to potworne zamieszanie pod bramką. Jednak udało się wyjść z tej opresji. Arturo Vidal po raz kolejny, Arturo Vidal z rzutu rożnego, Arturo Vidal, no po raz kolejny dobrze Mario Balotelli tutaj zablokowany przez Gaela Clichy'ego, jeszcze Balotelli poprawka. De Rossi pada na twarz. No nie wierzę, że tego nie strzelił. Fatalnie, fatalnie gram w obronie w tym, w tym nowym sezonie. Robert Lewandowski, może coś się, jakaś akcja zaczepna. Robert Lewandowski do Gündogana, Gündogan urwał się obrońcy, Gündogan! Aj, niestety obok słupka z metr zabrakło do strzelenia bramki. Daleka piłka od Davida Luiza, ale w tym momencie sędzia postanowił zakończyć tą pierwszą część spotkania, która naprawdę nie wiem jakim cudem, ale <laughs> wynik jest remisowy, jeszcze, jeszcze jest remisowy. Przeciwnik naprawdę, zobaczmy, oddał osiem strzałów celnych na moją bramkę. Ja oddałem ją tylko jeden celny strzał, który był za słaby, żeby no po prostu tak doturlała się piłka do, bramka, do bramki Marchettiego. No i zaczynamy drugą połowę, no może będzie lepiej. Mario Balotelli jednak stracił, odzyskał ją tutaj Luis Gustavo. Dante Gündogan. Gündogan do Dioufa. Mamy Diouf! Mamy Diouf, to kolejna zmiana w naszym zespole. Mamy Diouf! Piękna bramka! W sześćdziesiątej szóstej minucie spotkania Mame Diouf wyprowadza nasz zespół na prowadzenie. No fenomenalne uderzenie Mame Dioufa.
Zobaczmy to jeszcze raz. Piłka odbiła się od poprzeczki, przekroczyła linię i wyszła w pole. Zobaczmy, bum, potężna petarda, no piłka odbiła się już poza linią bramkową i, i cofnęła się w głąb linii, sobie w głąb boiska, ale oczywiście to jest bramka. Xherdan Shaqiri, Xherdan Shaqiri, Xherdan Shaqiri uderza i broni Marchetti. Mamy rzut rożny w osiemdziesiątej minucie spotkania. Dośrodkować będzie oczywiście Xherdan Shaqiri, dośrodkowanie Xherdan Shaqiri na głowę Dante, Dante i kolejny raz piłka odbija się od poprzeczki, przekracza linię, boi-, przekracza linię bramkową i cofa się w głąb boiska, ale tym razem po raz kolejny gra postanowiła zaliczyć tam bramkę. Mamy dwa do zera w osiemdziesiątej minucie spotkania. Jeszcze tutaj Cuadrado do El Shaarawy'ego, El Shaarawy, El Shaarawy, El Shaarawy, mamy bramkę kontaktową przeciwnika w osiemdziesiątej szóstej, osiemdziesiątej piątej minucie spotkania z zdobywcą Stefan El Shaarawy. Gündogan, Gündogan, no do Mame Dioufa. Mame Diouf wychodzi na czystą pozycję, Mame Diouf uderza, Mame Diouf i broni kolejny raz Marchetti, to już doliczony czas gry. Oczywiście dokonuje go Shaqiri, do Gündogana na krótko. Gündogan, Gündogan postanawia zamieszać tutaj dośrodkowanie. Wybijają obrońcy, uderzenie Luisa Gustavo! O mój Boże, jaka bramka. O mój Boże, Luis Gustavo, no tego się nie spodziewałem po tym zawodniku. Przyznam szczerze, zobaczmy to jeszcze raz. To fenomenalna bramka, fenomenalna bramka. Tutaj Chiellini wy-, za krótko wybił, piłka spada pod nogę Luisa Gustavo. Zobaczmy tutaj pięknie będzie to widać, który uderzył nie do obrony Claudio Marchetti. No bum, w same widły, że tak powiem, zdjął pajęczynę z bramki Claudio Marchettiego. No i mamy trzy do jednego, tak zwana karma powróciła. To, co zostało nam zabrane w pierwszym, w pierwszym meczu, zostało nam oddane w drugim. Chyba w tym momencie się zakończy, tak? Tak jest, w tym momencie sędzia zakończy to spotkanie, które wygrywamy trzy do jednego. No i już jest trochę lepiej, jest trochę lepiej. Mamy tą pierwszą wygraną w tym nowym sezonie. Tak jak mówiłem, Mame Diouf zastąpił Pierre-Emericka Aubameyanga. Szczerze powiedziawszy, jest to bardzo dobry zawodnik. Zobaczmy, Mame Diouf oczywiście strzelił pierwszą bramkę Dante, potem Luis Gustavo fenomenalnie wykończył z woleja w samo okno. Dla przeciwnika zdobył bramkę Stefan El Shaarawy. Zobaczmy jeszcze, oczywiście Mame Diouf został graczem spotkania. Powiem szczerze, że to jest, wygląda koleś jak pięćdziesiąt Cent. Kupiłem go za czterysta pięćdziesiąt coinsów. Zobaczmy na statystyki. No, przeciwnik miał przeważającą, to jest głównie kwestia tego, że w pierwszej połowie miał tyle oddanych strzałów. Mówię, Mame Diouf został kupiony przeze mnie za czterysta pięćdziesiąt coinsów i powiem szczerze, że chyba było warto. Przechodzimy do ostatniego meczu w tym odcinku. Mamy naprzeciwko siebie Formację cztery dwa trzy jeden, drugi wariant oczywiście ze skrzydłowymi, Di Maria, Willian jako skrzydłowi, Neymar ofensywny pomocnik i Diego Costa jako wysunięty napastnik. No może być, może być ciekawie. No i zaczynamy. Di Maria, Angel Di Maria, Di Maria uderza, broni Petr Czech. Jeszcze Shaqiri do Dioufa, jednak ten nie doszedł i Marcelo, Marcelo uderza, Marcelo! Ale wprost w ręce Petra Czecha. Clichy do Gustavo. Gustavo do Williana, ten wyprowadza. Mamy Dioufa sam na sam z bramkarzem, ale niestety ten nie trafia. Gündogan do Łukasza Piszczka. Łukasz Piszczek. Łukasz Piszczek. Czy będzie gol? Łukasz Piszczek, ale broni w tym momencie Thibaut Courtois. Nie, to Iker Casillas oczywiście. Iker Casillas. Długa piłka na Diego Costa. Diego Costa uderza, ale za słabo, żeby pokonać Petra Czecha takim strzałem. Robert Lewandowski podaje do Gündogana jak niecelnie, ale tutaj fatalna pomyłka obrońcy Ilkay Gündogan, mamy słupek, no tylko słupek w czterdziestej piątej minucie spotkania, no niestety, niestety to może się na nas zemścić. Aj, szkoda, szkoda tej sytuacji Ilkaya Gündogana, bo to powinna być bramka. Zobaczmy, mam dużo większe posiadanie piłki, trochę więcej strzałów, ale to nie przekłada się na wynik, który jest wynikiem bezbramkowym. David Luiz do Roberta Lewandowskiego, ten przedłuża głową do Ilkaya Gündogana, Gündogan uderza, ale za słabo i piłka ląduje do koszyczka Ikera Casillasa. Diego Costa, Diego Costa, Dante, czy zatrzyma Di Maria? Niestety piłka przychodzi między nogami Dante, Di Maria uderza strzałem finezyjnym po długim rogu i mamy pierwszą bramkę w tym spotkaniu. No, szczerze powiedziawszy, że nie spodziewałem się, że Dante przejdzie ta piłka między nogami, no ale niestety, zobaczmy jeszcze raz. A nie, niestety, przeciwnik nie, nie, nie chciał tego oglądać. Shaqiri. Shaqiri do Gündogana. Mame Diouf. Mame Diouf podaje do Roberta Lewandowskiego. Lewandowski uderza, Robert Lewandowski broni Iker Casillas. Mame Diouf dobija z główki i mamy jeden do jednego w siedemdziesiątej pierwszej minucie spotkania. Mamy szyb-, czyli mamy szybką odpowiedź z mojej strony. No szkoda, że ten pierwszy strzał nie wszedł Roberta Lewandowskiego, ale dobitka już była skuteczna. I w tym momencie Willian zagrywa daleką piłkę do Neymara, ale tutaj Petr Czech bardzo pewnie podaje do... Oj, Gustavo, fatalna pomyłka, Luis Gustavo, Di Maria robi! Aj, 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 aj. Niestety przegrywamy dwa do jednego. Jak szybko odrobiliśmy, tak szybko straciliśmy tą drugą bramkę.
Iker Casillas, daleka piłka do Songa, jednak tutaj przyjął Ilkay Gündogan. Gündogan uderza z dystansu, ale no niestety, niestety, obok słupka bramki Casillasa, jeszcze doliczony czas gry. Przejmuje Robert Lewandowski. Fenomenalne podanie Roberta Lewandowskiego, tak, to jest światowej klasy podanie, które nie może być niezauważone <laughs> przez, oczywiście sobie żartuję, no fat, fatalne to było zachowanie Roberta. Jeszcze mamy Diouf, ale niestety stracił Ramirez i chyba przegraliśmy to, to, to trzecie spotkanie, a tym, a, a tym samym przegraliśmy drugi raz w tym nowym sezonie. Tak jest. Druga porażka na otwarcie tego nowego sezonu. No jest fatalnie, jest fatalnie. No nie ma, nie ma tego złotego środka, nie ma tej formy, która była dawno temu. Gdzieś zatraciłem tą formę. Zobaczmy Di Maria dwukrotnie i mamy Diouf jako strzelec bramki honorowej dla naszego zespołu. No tak jak mówię, no zatraciłem gdzieś, gdzieś tą formę, którą prezentowałem, przez którą przechodziłem jak sztorm, jak sztorm, jak huragan przez dywizję pierwszą, drugą i, i później pierwszą. Zobaczmy statystyki, mamy, no jak widać, trzy punkty, dwa porażki, jedno zwycięstwo. I to będzie na tyle. Ja się z wami żegnam do następnego odcinka. Dzięki i cześć!